W dzisiejszym filmie Hubert zagra w jeden z nowszych trybów randomizer, który polega na tym, że co kilkadziesiąt sekund dostajemy randomowe przedmioty od tych gównianych jak trawa, dirt, kamień, po te lepsze jak zbroja, broń, jedzenie.
Witajcie, widzowie, w tym filmie próbuję nowy tryb na rapypl randomizer. Czyli taki manhunt, ale co 60 sekund masz przedmiot, dostajesz po prostu. Jakby troszkę tak liznąłem ten tryb. Chciałem sprawdzić, czy jest dobry. I chyba dobry, bo gra tutaj aż co ile. I sobie kilka gierek pogramy. Mam 6 gier Ja 6 wygranych gier. Ja byłem pewny, że trochę mniej. Chyba go pokonam. On w tamtym. W prawo. Tutaj. Jedynie co teraz mogę stać szoki. Właśnie najlepiej tutaj zdobyć jakąś siekierkę. Tarczy mi nie opłaca bić, bo on ma zbroję, klatę. Co? A, ty dostał. Nie! Barier bloki ma. Nie, nie, to jest akurat... To jest GG, jak coś takiego się dzieje. On widzi te bloki, ale to jest OP. Chcę siekierkę. No, za 10 sekund macie nawet... Montażysta tam. Zrób tam. Bo jakby co, mam nowego montażystę. Monsterka? Monster. Hełm, nie. Co on bije? Shulkerem mnie bije. No, o wiele mniej zadaje. Co jest bardziej ten, klata? Żelazna czy diamentowy hełm? Co jest lepsze? Bo po pierwsze, że żelazną klatę można zrobić na przykład jakąś golemiarkę, co ja zrobię na host SMP. On za... Kowadło. Ojoj. Nie, to jest akurat słabo, że... No. Mogę coś takiego zrobić jedynie. Tutaj za chwilę pewnie komuś da siekierkę. No, takiej drugiej, trzeciej. Home. A, nic mi nie zadajesz.
Jakby nie mogę tutaj podnosić rzeczy przeciwnika, czyli na przykład on nie może podnieść rzeczy moich, a ja nie mogę rzeczy ich. Jego bardziej. Mówiłem w poprzednim odcinku, mam trójkę z polskiego. Tak dobra cena, jak na moje sprawności. Ja się boję tego trochę, bo może wyskoczyć z sikierą lub z mieczem. Właśnie to jest fajnie, że jest, że można na przykład wiaderkiem z pufferfishem z rozdymką. I właśnie bardzo ciekawe jest PvP z nim. Bo nigdy się tak nie używa, ale bardzo jest ciekawe PvP z rozdymką. Pada. A, blok złota, aha. GG. Ładna gierka. <clears throat> No, tutaj miałem taką przewagę o tyle, że dostałem siekierkę. On nie dostał. I w pełni rozumiem, <clears throat> bo no ciężko było. O, wyszedł. O, czosnusek. Jego nazwa jest związana z czosnkiem. O, borówki. Nie niszczy się, tylko zbiera. I właśnie to jest fajne, bo można robić skilla fajne. Mega fajne. Można zatrzymywać
Oponenta.
oponenta, tak. O, bloki kość! Niech myśli, że ma. To on ma. Który? Ja sobie tak odłożę. Jakby tutaj można robić content z manhuntów, ale no fajny tutaj się można robić content. Mam borówki. Okej, działa. Użytowania. Okej, to jest akurat fajne.
O, ma siekierkę, nie, nie, nie. Chyba można powiedzieć, że... <laughs> Nie wiem, co to znaczy C-word. To GG. Nie, może mnie obraża, a co mnie to? Obraża to, to trudno. Tak jest odklejony chyba od rzeczywistości. O, zapalniczki mam. Okej, czyli mam GG gierkę. Dreamy Lakwadzi! No foremi, chemi. On już takie... Myślał, że wygra. Ma netherite'ową. Czyli może mnie na dwa hity, tak. Dwa hity. Dreamy Lakwadzi. Foremi, chemi. No i trudno. Niech ma. Ale... Jakby przez tego typa prawie się spóźniłem do szkoły. Nie no, bez przesady, bo ja zawsze wychodzę 20 minut przed, a wyszedłem 15. Gdybym dostał jakiś obsydian, no to wtedy... Obsydian jest rzadki, ja chyba raz dostałem tylko. Na razie oceniam ten tryb 7, no 6 na 10. Nie, 7. 7. Bo moim zdaniem, no ten typ trochę zepsuł, że ma bloki. Ciekawe.
Teraz pytanie, czy znikły? Gdzie były te... No tu. O, znikły. Nie będę aż tak ryzykował. Nie, to konia. O, wygrałem. Też pada. Ale NPC-cik.
Ale ci. O, fajne. Czechu Sigma. O, GG. Czemu mówił, że jestem na kreatywnym? Może od dzisiaj gra w Minecraft. O, fajna, fajna. O, grałem na tym seedzie. Co on robi?
Co widzę? Ale cheat. Jedynie co mi uratuje, to jakaś siekiera diamentowa. No trochę NPC-cik. No oceniam 6 na 10. A jednak 7. 7 stawiam. Siema. Potrzebuję drewna. Co on bije mi? No z łapki mi bije. Nie spodziewałeś się tego. I am the Nie, ale NPC-cik. Siema.
Ósmy level. Dostała potem diamentowy miecz, dlatego było porówno. Gdyby w tej kuźni kowala sobie HP, ja bym tam się bał wszedł wejść. Gdyby tam plus miałem farta, bo siekiera jakby rozwala szybciej lód. I jej wylosował się lód. Gdyby obsydian, no to zabudowałaby mnie i byłoby S dla niej. A tak dla mnie było. O, to wygrzeć. O, męczyny. Poczekaj sobie. Wiem, że możesz się przekopać w dół. Typ nie wie, o co chodzi. Idealnie mi bloki.
Co się stało? To jest niesamowite. Jak dostanie miecz? Uda mu się? Chyba tak. On nie pajęczynę musi rozwalić. Albo obsydian. On jest w szachu teraz. On jest w szachu! No. By musiał mu wypaść miecz i kilof. Oczywiście netherite'owy. A miecz jakikolwiek. To jest naprawdę mocne, że coś takiego. Tam jest. Zbroję ma. Jak nie ma bloków, to jest GG.
I GG. Takim akcentem kończę ten film. Oceniam ten tryb nowy na no 7 na 10. A może 8 na 10. Jest no dobry. Nawet można powiedzieć, że bardzo dobry, ale niestety są tutaj takie trolle, które są na przykład na cheatach. Dziękuję za oglądanie, dziękuję Monsterek za montaż. Cześć!